Niedziela była bardzo dynamicznym dniem, co też pokazały zdjęcia wasze między innymi, które tutaj mi nadsyłacie. Fantastyczny widok. Gratuluję zdobyczy wszystkim wam. Zapraszam was serdecznie do przeglądu tych zdjęć. Jedno z tych zdjęć oczywiście również pojawiło się tutaj na naszym kanale. Jest to zdjęcie wykonane przez pana Sebastiana. Gratuluję, panie Sebastianie, dziękuję za te zdjęcia. Wyglądają naprawdę fenomenalnie. Są to zdjęcia nisko zawieszonych chmur mammatus podczas przemieszczania się komórki burzowej, bo tam też występowały burze. Mamy tutaj Tomaszów Mazowiecki w okolicach Zalewu Sulejowskiego. Bardzo ładny, magiczny widok. Przyznam szczerze, że to wyglądało bardziej jak po prostu w jakimś miesiącu letnim, a nie typowo miesiącu zimowym. Od razu z tej strony dziękuję Wam za wszystkie materiały, które mi nadsyłacie na maila czy poprzez wiadomości na Facebooka. Jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Przyjrzyjmy się sytuacji, jaka jest w Europie, co się tutaj dzieje, a dzieje się tutaj dosyć dużo. Cały czas mamy kolejne formacje liniowe, formacje konwekcyjne, które wędrują przez Polskę, wędrują z zachodu w kierunku wschodnim. Centrum niżu znajduje się nad Morzem Bałtyckim i tutaj w tym centrum niżu, zobaczcie, jest zdecydowanie ładniejsza pogoda. Tam jest jakaś konwekcja, ale ogólnie nad Morzem Bałtyckim ta pogoda jest ok, ale już między innymi nad Polską niekoniecznie. Od zachodu wędrują kolejne strefy opadowe, kolejne strefy konwekcyjne. No i ten tydzień będzie przede wszystkim pod znakiem opadów, przynajmniej pierwsza połowa tygodnia, no bo druga połowa tygodnia to już poprawa pogody i to jest chyba dobra informacja. A teraz widzimy szybciutko Karpacz, no i w Karpaczu oraz w Krynicy Zdroju są jakieś przejaśnienia, no ale my wracamy z powrotem do omówień. Moi drodzy, w tym odcinku omówimy sobie, jak będzie wyglądał najbliższy tydzień i omówimy sobie przede wszystkim kolejno. Na początku sprawdźmy temperatury na wysokości 850 hektopaskali, czyli 1,3 km. No i tutaj widzimy, że kolejne dni będą jeszcze poniedziałek, wtorek z dosyć niskimi temperaturami. Widzimy tutaj, że będziemy cały czas pod wpływem chłodnej masy powietrza do 27, 28, w tym wypadku Warszawa z niskimi temperaturami. Później powolny wzrost tych temperatur i to jest dobra informacja, bo ten wzrost swój szczyt będzie miał 1 i 2 listopada i wtedy to te temperatury oczywiście będą najwyższe i wtedy to ta pogoda będzie najbardziej ok. A więc tak, szybciutko podsumowując sobie, mamy tak wzrost temperatur, który jest widoczny Od 28 <clears throat> do 31 i 1, ale wcześniej dosyć niskie temperatury. No i ten sygnał opadowy, który jest tutaj dosyć mocny. Zestawiamy to z modelem ECMWF i tutaj sytuacja jest podobna, chociaż model ECMWF widzi ochłodzenie chwilowe 30, 31 i potem znów wzrost temperatur pierwszego i drugiego, więc tutaj mamy delikatne rozbieżności, ale generalnie trend jest temperatur rosnący, co widać na wysokości również 2 metrów nad ziemią, bo tutaj 2 metry nad ziemią możemy zauważyć mocniejszy wzrost temperatur. To co prawda 28, 29 z niskimi temperaturami, ale 30, 31, no ale przede wszystkim pierwszy, drugi z temperaturami na poziomie 13-14 stopni Celsjusza w Warszawie. W nocy również te temperatury całkiem wysokie, do 9 bądź 10 stopni Celsjusza. A więc ten tydzień, początek tygodnia jeszcze z dosyć niskimi temperaturami. Później jednak te temperatury będą wzrastały. To jest dobra informacja. Model ECMWF również widzi wzrost tych temperatur z delikatnym załamaniem, ale generalnie te temperatury będą dosyć wysokie. Dobra informacja? Wydaje mi się, że tak. Zacznijmy od tego, co się będzie działo dziś i jutro. Cały czas ośrodek niskiego ciśnienia będzie znajdować się gdzieś tutaj nad Morzem Bałtyckim. Dolina geopotencjału będzie obejmowała również Polskę, a to będzie powodowało, że do nas będzie napływać cały czas z zachodu takie chłodne powietrze. To chłodne powietrze będzie wędrowało jeszcze w niedzielę, znaczy, to ja mówię, już jest poniedziałek. Poniedziałek będzie wędrowało we wtorek, w środę sytuacja się zmieni i z południa napłynie powietrze cieplejsze, delikatnie cieplejsze i do środy tutaj oczywiście będziemy wracać. Widzimy tutaj środę, czwartek i piątek z napływem cieplejszych mas powietrza. Ale tutaj sobie to oczywiście zaraz wszystko sprawdzimy. Przechodzimy do czwartku i piątku i tu sytuacja wygląda zdecydowanie bardziej ciekawie, ponieważ ta dolina geopotencjału będzie się pogłębiać i coraz głębiej też sięgać w kierunku Oceanu Atlantyckiego, ale z drugiej strony, po wschodniej stronie będziemy mieli wyże. No i rozrysujmy to. Mamy wyż znajdujący się tutaj gdzieś na południe od naszych granic. Ten wyż będzie powodował napływ ciepłych mas powietrza z południa w kierunku północnym. Mamy cały czas ten niż nad Morzem Bałtyckim, który powoli będzie słabo odsuwał się w kierunku północnym, ale mamy niże znajdujące się na zachód od naszych granic i cyrkulacja tych niżów oraz tego wyżu będzie powodowała, że do nas zacznie napływać cieplejsze powietrze. Sprawdźmy, temperatury na wysokości 850 hektopaskali to potwierdzają. To cieplejsze powietrze będzie do nas tutaj napływać z zachodu w kierunku wschodnim i tutaj odczujemy wzrost temperatur.
szczególnie w czwartek i w piątek, kiedy to do Polski dotrze, szczególnie Polski południowej, południowo-wschodniej i wschodniej, dotrą wyższe temperatury i te wyższe temperatury też zaznaczą się na wysokości 2 metrów nad ziemią, kiedy to na południu Polski możemy mieć 10 do 12 stopni Celsjusza. Okej, no to skoro mamy już te mapy, skoro możemy tutaj już omówić tą sytuację, no to przejdźmy bezpośrednio do Polski, a startujemy z Zakopanem. Co jeszcze bardzo istotne, wrócę do jednych z wyliczeń. Wyliczeń, w którym zestawiamy wszystkie modele numeryczne do jednego wykresu. Dzięki temu widzimy, jak mocne rozbieżności są tych modeli. No i tutaj generalnie do końca tygodnia tych rozbieżności jest bardzo malutko, więc możemy być przekonani, że tutaj raczej wiele się nie zmieni. Zacznijmy od... Przejdźmy generalnie do aplikacji WXCharts i zacznijmy od pogody. W poniedziałek opady będą wędrowały z zachodu w kierunku wschodnim. Możliwe opady pochodzenia konwekcyjnego nad Morzem Bałtyckim. Oczywiście będziemy mieli efekt jeziora. W nocy z poniedziałku na wtorek strefa ta będzie wędrowała w kierunku wschodnim, nad Morzem Bałtyckim nadal efekt jeziora, więc tutaj noc, poniedziałek i noc z poniedziałku na wtorek, no cały czas z tą pogodą deszczową, przelotną. Od 6 do 8 stopni Celsjusza w poniedziałek, w nocy z poniedziałku na wtorek od 4 stopni Celsjusza w Polsce północno-wschodniej do 7-8 stopni Celsjusza w Polsce południowo-zachodniej. No i tutaj przechodzimy do wiatrów. W poniedziałek ten wiatr jeszcze dosyć silny nad Morzem Bałtyckim, w górach, w centrum kraju, odpowiednio 70, 60, 50, 45 km na godzinę. W nocy z poniedziałku na wtorek chwilowo poprawa, to znaczy ten wiatr osłabnie, ale już we wtorek nad ranem znów zacznie mocno wiać w województwach północno-zachodnich i zachodnich. Tam znów będzie wiało mocniej. Przejdźmy do wtorku. We wtorek kolejne strefy opadowe będą wędrowały z zachodu w kierunku wschodnim. Szczególnie w godzinach południowych i popołudniowych od zachodu może padać dosyć mocno. Te strefy będą również strefami konwekcyjnymi nad Morzem Bałtyckim. Cały czas jeszcze efekt jeziora, więc kolejne formacje konwekcyjne będą wędrowały do Polski. Polska centralna, wschodnia z opadami wieczorem oraz w nocy z wtorku na środę. Dopiero w środę od rana poprawa pogody. We wtorek temperatury w najcieplejszym momencie dnia 10 stopni Celsjusza w województwach centralnych, na zachodzie i na wschodzie. Od 6 do 8 stopni Celsjusza wieczorem oraz w nocy spadek temperatur, szczególnie w Polsce północno-wschodniej do 4 stopni Celsjusza, na zachodzie 8 do 9 stopni Celsjusza. No i porywy wiatru. Tutaj we wtorek nadal mocno powieje na zachodzie, następnie w centrum i na wschodzie, w porywach do 60-65 km na godzinę. Znów w nocy z wtorku na środę oraz w środę nad ranem porywy na początku w górach silniejsze, na później znów nad Morzem Bałtyckim i tam odpowiednio 70-80 i 70-80 km na godzinę.
Środa to poprawa pogody i to jest dobra informacja. W środę temperatury zaczną wzrastać, ale na samym początku o samej pogodzie. W Polsce południowej, południowo-wschodniej wydaje się, że będzie więcej przejaśnień, na północy, północnym zachodzie i zachodzie więcej zachmurzenia, ale już opadów powinno być mniej, bądź te opady powinny zanikać. W nocy ze środy na czwartek znów kolejna strefa opadowa z zachodu będzie zmierzała do Polski centralnej, następnie do Polski wschodniej. W środę temperatury wzrosną nam troszkę mocniej na południu, 14 do 15 stopni Celsjusza, w Polsce północnej 12 do 13 stopni Celsjusza. No i w nocy ze środy na czwartek spadek temperatur, szczególnie w Polsce wschodniej, do 5 bądź 6 stopni Celsjusza, na zachodzie 12 do 13 stopni Celsjusza. Zostają nam porywy wiatru. W nocy ze środy na czwartek, znaczy w środę jeszcze mocniej może powiać nad Morzem Bałtyckim. Tutaj w porywach ten wiatr może osiągać 60 do 70 km na godzinę. Następnie w nocy ze środy na czwartek znów w Bieszczadach mocno by powiało do 80-85 km na godzinę. Zostaje nam sam czwartek. W czwartek strefy opadowe kolejne będą wędrować tym razem przez Polskę północną. Na południu padać nie powinno, bądź powinno padać mało. Na południu więcej zachmurzenia, na północy i na zachodzie po przejściu tych stref opadowych więcej przejaśnień, więc kolejny dynamiczny dzień przed nami. W nocy z czwartku na piątek poprawa pogody i więcej bezchmurnego nieba, bądź po prostu mniej zachmurzenia. Opadów już być nie powinno. W czwartek na południu 16-17 stopni Celsjusza, na północy 10 do 13 stopni Celsjusza, więc tam według tych wyliczeń powinno być chłodniej. W nocy z czwartku na piątek zrobi się chłodniej, szczególnie w Polsce zachodniej i centralnej od 2 do 4 stopni Celsjusza, na północnym wschodzie 7 do 8 stopni Celsjusza i to będzie taki bardzo chłodny poranek. Wiatr w nocy, w czwartek powieje mocniej znów w Polsce zachodniej. Tutaj do 60-70 km na godzinę, na południowym wschodzie będzie słaby wiatr bądź praktycznie jego brak. Wieczorem oraz w nocy znów nad Morzem Bałtyckim może powiać do 80-90 km na godzinę. W Polsce północnej 40 do 50, no i w nocy z czwartku na piątek uspokojenie. Powiem Wam, że dawno tak dużo się nie działo w pogodzie. Piątek już z mniejszą ilością opadów może jeszcze popadać nad Morzem Bałtyckim w Polsce północno-zachodniej, ale już zdecydowanie tych opadów mniej, więcej przejaśnień. Temperatury w piątek też nam wzrosną na południu w szczególności do 16 bądź 18 stopni Celsjusza, na północy od 10 do 12 stopni Celsjusza i w piątek już nie powinno mocno wiać. Ale się dużo nagadałem. Jeżeli pomoże Wam w czymś ten odcinek, zapraszam Was do subskrypcji kanału. Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominęły Cię nowe filmy. Możesz wesprzeć rozwój kanału, zostając wspierającym na YouTubie lub patronem na Patronite. Możesz postawić nam jednorazową wirtualną kawę. Zainstaluj monitor burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce i nie daj się pogodzie zaskoczyć. Kliknij w polecany film i zapoznaj się z innymi materiałami, które opublikowaliśmy na naszym kanale.